Gdy upłynęły dni oczyszczenia Maryi według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby go przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim, każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny. Wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż nie zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnieniem więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby przystąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, tak pięknie i licznie zgromadzeni ze świecami, z wiarą w sercu, ze śpiewem na ustach, można powiedzieć jak za starych, dobrych czasów. W większości jesteśmy tu już może starsi wiekiem, ale to jest całe bogactwo naszej wiary, że pamiętamy, że nie wzięliśmy się od wczoraj, że świat i dobro, to co się dzieje teraz, nie zaczyna się od dziś, chociaż czasami słyszymy nieraz, może od młodych czy z innych jakichś miejsc, że to, co było, to już się nie nadaje, aby dopasować do teraźniejszości. Trzeba znów zacząć. W naszej wierze mamy nie tylko piękną tradycję, która nas kieruje do samego Pana Boga, ale mamy żywego, tego samego Boga, który przez wieki działa pośród swego ludu. To nie On przychodzi do nas z przeszłości, ale to my wkraczamy w Jego teraz, w Jego teraźniejszość, kiedykolwiek żyjemy, bo to On jest, a my tylko na chwilę, mniej lub więcej.
Kiedy jest w nas grzech, to nas prawie w ogóle nie ma, bo prawdziwe życie i pełne to tylko to, które Bóg przynosi, poza tym jest tylko śmierć. Może jakieś doświadczenie użycia czegoś, ale coś, co nie przetrwa. Tylko Boże sprawy mogą przetrwać i prawdziwie żyć. A my w to wchodzimy, w jakimkolwiek wieku i czasie żyjemy. I to jest to, co nas z Nim łączy. Kochani, dzisiaj słyszeliśmy historię, którą też pewnie dobrze znamy, jak Maryja i Józef przynieśli małego Jezusa do świątyni jeszcze jako niemowlę czterdzieści dni po urodzeniu. Powiemy to coś takiego jak dla nas chrzest, kiedy wchodzi małe dziecko z wiarą rodziców i całej rodziny w cały Kościół. Tak, było to podobne. Oczywiście nasz grzech zakorzenia nas nie w prawie starotestamentalnym, czy nasz chrzest, ale w samym Jezusie Chrystusie, ten, który jest tym światłem. Kochani, słyszymy też, że kiedy nadeszły dni oczyszczenia dla Maryi, możemy powiedzieć, jak to, z czego ona się miała oczyszczać? Przecież ona była samym pięknem, samą łaską, samym oddaniem się. Potem widzimy, że też Jezus był i obrzezany według prawa, ofiarowany jako pierworodny syn według prawa. Potem będziemy dalej słyszeć, że przyjął też chrzest w Jordanie. Patrzcie, jak Bóg bierze na siebie, na swoje ramiona naszą niedolę. On mógłby być tym, który powie, ja wam pomogę, ja was wydźwignę, ja wam przebaczę, ale ja nie wezmę na siebie waszych przyzwyczajeń, ja nie wezmę na siebie waszych trosk, bo to wyście sami sobie zgotowali, waszego grzechu. Ja wam owszem pomogę, ale nie jestem jak wy. I miałby rację, bo on nie jest jak my, jest święty. Nie potrzebuje żadnego oczyszczenia, nie potrzebuje oddania specjalnego, przestrzegania ludzkiego prawa. A on mówi wręcz odwrotnie. Ja wezmę na siebie, nie dlatego, że muszę, nie dlatego, że muszę się oczyścić i być oczyszczonym przez mojego Ojca, ale dlatego, że chcę być z wami w waszej niedoli. I nie tylko się zjednoczyć, ale wziąć wasz grzech, wasze troski na moje ramiona, abym mógł was pojednać.
Słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu o oczyszczeniu. Kiedykolwiek zbliżamy się do Pana Boga, nawet jak po naszemu mamy to nasze sumienie czyste, bez większych grzechów, bez grzechu ciężkiego, dalej potrzebujemy oczyszczenia. I też nie dlatego, żebyśmy byli jacyś najbardziej niegodni, choć zawsze w stosunku do Pana Boga jesteśmy niegodni, bo jesteśmy grzeszni, ale dlatego, że chcemy, aby Bóg wytopił w naszym życiu, można tak powiedzieć, przetopił nas w najpiękniejszych. Nie tylko w jakichś, którymi my sobie się podobamy. Tak samo jak rodzic wie bardzo często, co dziecko może. Tak samo jak dobry nauczyciel, po ludzku mówiąc, wie, który uczeń może więcej. Dobry nauczyciel nie powie, ale starczy. Nawet jak masz najlepszą ocenę, ty możesz więcej, bo jest ci tyle dane. Masz tyle zdolności, rozumu, wiedzy i tak samo jest z naszą świętością. Bóg nigdy nie powie, że już wystarczy, że jesteście w siedemdziesięciu procentach święci i przy mnie. I nie dlatego, żeby nas za uszy na siłę ciągnął, ale dlatego, że wie, że wie, że możemy jeszcze pełniej, piękniej doświadczyć Jego obecności, gdy będziemy tacy dorastali do tego powołania, jakie On nam dał. Bóg swoim oczyszczeniem nie tylko jakoś wymazuje brud z nas, ale daje nam drogę i otwarte drzwi do bycia podobnym Jemu. I dzisiaj, gdy mówimy i myślimy o tym historycznym ofiarowaniu Pana Jezusa w świątyni, niech będzie i w naszych sercach ta myśl o moim ofiarowaniu. Tego ode mnie Bóg chce, abym Mu ofiarował swoje życie. A kiedykolwiek Mu nie ofiaruję, odchodzę i umieram powoli. Powiemy, no ale mogę Ci dać, Panie Boże, to czy tamto, ale wszystko? Jak to zrobić? A co dla mnie? Ja też chcę trochę pożyć. Pan Bóg właśnie mówi, ja chcę, żebyś żył i nie trochę, ale i teraz, i wiecznie, a to się może tylko dokonać, jak ja będę Twoim życiem i Twoją mocą, jak mi się ofiarujesz. My to bardzo dobrze rozumiemy w takim codziennym życiu, w miłości, jeżeli mamy w sercu kogoś.
Chcemy być do końca i na wszystko, na dobre i na złe. Nawet jak wiemy, że to zło zawsze będzie przeszkadzać. Ale ile razy było tak, może i wyznać ze swojego doświadczenia, na filmach to słyszymy, czy sztukach, a będziesz mnie kochał, jak nie będę idealny, czy nie będę idealna, a będziesz mnie kochał, już nie będę taka piękna, jak nie będę najmądrzejsza, czy ty będziesz mnie kochała, jak nie będę wiedział wszystkiego, może tego, co inni mężczyźni czy mężowie. My chcemy mieć tą pewność, że miłość i ofiarowanie czyjeś jest do końca, nie tylko na słoneczne dni, choć tych niesłonecznych byśmy nie chcieli, ale wtedy sprawdza się, jak ktoś ofiarował mi życie swoje, czy ja komuś. I tak samo jest z Bogiem. Bóg mówi nam, daj mi wszystko. My powiemy i nieraz w modlitwie ofiarujemy Mu swoje dobre dni, swoje życie, swój dzień, swój post, swoją wiarę, a Bóg powie mało. Ja chcę Twoją ciemną stronę też, abyś mi ją ofiarował. Nawet Twój grzech i zło. I nie jako dar, że teraz nagrzeszę i Mu oddam bukiet moich grzechów. Nie. Musisz mi to oddać, żebym ja to mógł zmienić z Tobą, co nie jest święte. Jeżeli mi nie oddasz tego, co w Twoim życiu nieudane, to nie ofiarowałeś się cały, bo częścią Twojego życia jest to nieudane. Są te nasze zmarszczki duchowe, są te nasze blizny, ten nasz brud. Bóg mówi, daj mi wszystko, co święte i dobre ja jeszcze umocnię, a co nieświęte ja wypalę i przetopię, ale powiemy, ale będzie boleć. Kochani, będzie boleć, ale ten ból to jest nic w porównaniu z tym bólem, kiedy nas Bóg nie oczyści. Wtedy będzie boleć na wieki. Złote, piękne, drogocenne rzeczy dokonują się wtedy i powstają przy obróbce. Jeżeli komuś podaruje nieobrobiony diament, to powie, to jest zwykły kamień. Trzeba zedrzeć nie dla jakiejś cierpliwości, czy jakieś widzenia siebie, jak nieraz świat nas widzi, że ci, którzy wierzą, to tylko poszczą, modlą się, biczują. To nie dlatego, żeby nam było gorzej, ale dlatego, żeby zedrzeć to, co nas oszpeca, aby pokazać prawdziwe piękno. I to jest ofiarowanie. Kiedy Chrystus był najpiękniejszy dla nas? Powiemy, no, jak nauczał, czynił cuda, co nas zadziwiałem, pewnie i w żłóbku, no taki kochany dzidziuś, takie baby. Czy może być bliższe, żeby wziąć Najpiękniejszy i najbliższy był, gdy był zalany krwią i ranami na krzyżu. Pewnie byśmy go nie chcieli przytulić wtedy, bo jak kawałek mięsa rozdartego, w którym bije jeszcze serce. Wtedy się ofiarował do końca. Kochani, to nie jest tylko symbol czy pamiętanie, ale to jest przypomnienie tego, co my mamy zrobić, ofiarować się Panu Bogu. I wtedy doświadczymy pełnej obecności Boga. Dzisiaj też według tradycji nazywany ten dzień ofiarowania Matki Bożej Gromnicznej. Pewnie wy pamiętacie i od lat dziecięcych i wszystkie historie, skąd to się wzięło, ale może i w dzisiejszych czasach nam to też ucieka, bo gromnica już może nie ma takiego miejsca w naszym domu, jak była kiedyś pod ręką. Jakie piękne towarzyszenie było od samego chrztu, taka tradycja, że ta świeca, którą trzymają moi rodzice i chrzestni, woskowa duża, będzie mi towarzyszyć całe moje życie. Na chrzcie, na bierzmowaniu, na pierwszej komunii świętej szedłem ze swoją gromnicą z chrztu świętego. Przy składaniu ślubów zakonnych trzymałem gromnicę, która mi przypominała o historii mojego życia i tym płomieniu żywym, którym jest wiara i Chrystus, dla przypomnienia. Może starsi też pamiętają i z Polski, że pani młoda podczas ślubu też miała gromnicę. Podczas części ślubu czy mszy świętej, przy chorobie, przy nieszczęściu, aż do ostatniego momentu, kiedy resztkami sił zaciskamy ją, aby skończyć swoje życie, ale nie żeby ta gromnica zgasła, ale aby ten płomień świecił nam do końca nadziei i Boga w naszym życiu. Kochani, jakie piękne i mocne to było dla nas. Czasami gromnica przerażała, jakby się widziało, że ktoś wyciąga, bo było nieszczęście, była burza, był grad, pożary, aby nas chroniła. Jak wielkie znaczenie miała w naszym życiu. Może teraz już jest mniej, ale wierzę, że tu jesteśmy i wy ją trzymacie i poświęciliście dlatego, żeby dalej trzymać się Chrystusa, który płonie jasnym płomieniem, nie do zagaszenia. Kochani, niech nas strzeże ta gromnica, ale niech przypomina nam też o naszym ofiarowaniu, że mamy się spalać jak ten wosk.
Gdy na koniec naszego życia nasza gromnica będzie nowiutka, niedotknięta, może będzie wyglądać pięknie, ale to nie będzie ta, która nam towarzyszyła. Jak czasami widzimy z różańcami, czy z książeczkami do modlitwy, czy z Pismem Świętym. Latami jest w domu, a takie nowiutkie. Powiemy, albo my szanujemy. Ja najlepiej kocham te książeczki do modlitwy. Teraz już możemy powiedzieć naszych rodziców, babć, których tu nie ma. Takie zużyte, poszarpane, pobrudzone, nie jakąś niegodnością, ale używaniem. Wyszarpane obrazki, które dzieci to zrobiły, gdy mama się modliła i dawała im książeczki. Powiemy, ale taka zniszczona. Nie, taka święta jest ta książeczka, ten poszarpany różaniec. Może jednego czy drugiego paciorka brakuje, wyrobiony. To przypomina nam o prawdziwej wierze i obecności Pana Boga w naszym życiu. Nie bójmy się zużyć dla Niego. Nie bójmy się wyglądać gorzej dla świata, ale piękniej dla Pana Boga. Niech ta gromnica nam o tym przypomina i niech nas prowadzi do pełnego ofiarowania się z tym, co mamy, z dobrem i złem. Niech On zło przemienia, a dobro jeszcze bardziej umacnia i uświęca. I to też Maryja tak bardzo jest przykładem tego piękna i tego ofiarowania. Amen.